Cześć! Dziś przygotowałem dla Was nietypowe zestawienie najbardziej szalonych i niezwykle bezużytecznych rzeczy ze strony AliExpress. Koniecznie napiszcie w komentarzach, który produkt był najgłupszy. A na tych, którzy obejrzą film do końca, czeka informacja o konkursie, w którym można wygrać nagrodę o wartości czterdziestu złotych. Zaczynajmy! Świetna rozrywka dla wszystkich miłośników wyciskania pryszczy. Jest to zabawka, która imituje ten dość obrzydliwy proces i bardzo pomaga się odstresować. Jedynym minusem jest to, że po każdym ściśnięciu musisz później wlać całą zawartość z powrotem do środka za pomocą specjalnej strzykawki. Na szczęście wyciekająca wydzielina nie ma nic wspólnego z tą prawdziwą, jednak jej wygląd gwarantuje uczucie, że faktycznie wyciskamy pryszcze. Ta realistyczna maska Wallaka to urządzenie, które pozwoli Ci otworzyć prawdziwy dom strachu w Twoim mieszkaniu. Aby powiększyć liczbę swoich ofiar, musisz ją założyć i schować się w jakimś ciemnym kącie. Gdy niczego nieświadoma osoba wejdzie do pokoju, wystarczy, że wciśniesz specjalny przycisk, a maska nie tylko zacznie świecić, ale także wyda z siebie przerażające dźwięki. A oto blokada dla gołębia. Tak, nie przesłyszałeś się. Dzięki temu gadżetowi będziesz mógł usadzić swojego pierzastego przyjaciela w jednym miejscu bez strachu, że wyrządzi jakieś szkody. Zasada działania tego gadżetu jest bardzo prosta. Musisz wziąć ptaka i zatrzasnąć go w plastikowym pudełku. Jedynym problemem wydaje się kwestia złapania gołębia, jednak po kilku razach powinieneś nabrać wprawy. Nazwa kolejnego przedmiotu to Happy Drinker. Jest to połączenie szklanej kolby z zabawną głową ptaka w kapeluszu. Kiedy wlejesz jakiś płyn do tego okrągłego naczynia, zwierzę zacznie kiwać się do przodu i do tyłu. Dzięki temu możesz sprawdzić, ile energii emituje każda kropla wody, która wyparowuje ze szklanki. Przed Wami dywan, który może nieźle nastraszyć Waszych domowników. Gadżet ten wyróżnia się niezwykłą oryginalnością, ponieważ możesz na nim zostawiać krwawe ślady. Wystarczy, że dotkniesz go mokrą stopą lub dłonią, a pojawią się na nim czerwone plamy imitujące krew. Oczywiście, jeśli ktoś wie, jak działa ten dywan, to nie da się tak łatwo zaskoczyć. Po wyschnięciu maty wszystkie ślady znikają i produkt jest z powrotem gotowy do użycia. Popularna i zabawna maska, która pozwoli Ci chociaż na moment zmienić się w uroczego gołębia. Jej największą zaletą jest to, że dzięki niej możesz otrzymać kilka okruszków chleba od nieznajomych lub wspiąć się na szczyt jakiegoś budynku. Produkt wykonano z wysokiej jakości lateksu i niestety sprzedawany jest tylko w jednym rozmiarze.
To zabezpieczenie dla wszystkich rodzajów czapek jest bardzo użyteczne, mimo że jego konstrukcja jest niesamowicie prosta. Świetnie przydaje się w momencie, gdy twoje nakrycia głowy potrzebują kąpieli, a nie chcesz, aby zmieniły swój kształt lub co gorsza całkowicie się zniszczyły. Dzięki dołączonym do zestawu specjalnym zamkom możesz również ograniczyć dostęp dziecka do swoich ulubionych kapeluszy. Czy często podczas pracy lub gry na komputerze nachodzi cię chęć na solidne uderzenie w klawiaturę lub myszkę? Dzięki temu gadżetowi nie będziesz musiał się powstrzymywać. Jest to ogromny pluszowy przycisk Enter. Oprócz wcześniej wspomnianej zalety posiada on także możliwość podłączenia do portu U S B, dzięki czemu możesz używać go jak normalnego przycisku. Jednak nie zaleca się, byś go całkowicie zastępował. Pamiętaj, aby czasem nie pomylić go z poduszką do spania. Dzięki temu zamkowi szyfrowemu skutecznie ochronisz swój alkohol przed wypiciem przez inne osoby. Oczywiście, jeśli ktoś poczuje nieodpartą ochotę na kilka łyków ulubionego wina, to nic nie będzie w stanie go powstrzymać. Szyfr zawiera trzy cyfry, więc potencjalne złamanie go zajmuje naprawdę sporo czasu. To skutecznie powinno zniechęcić wszystkich intruzów. Ten przenośny, miniaturowy kosz pozwoli Ci uprawiać Twój ulubiony sport bez wychodzenia z domu. Nie musisz mieć ze sobą żadnych specjalnych elementów mocujących, po prostu zaczep go o drzwi, a po skończonej zabawie możesz swobodnie go zdjąć. Mimo prostej budowy posiada on sprężynowy amortyzator, który zmniejsza siłę uderzeń i chroni drzwi przed zniszczeniem. Miłośnicy zwierząt wiedzą, że często ich pupile lubią załatwiać swoje potrzeby w najmniej odpowiednich miejscach. Sprzątanie może być bardzo problematyczne, o czym pomyśleli twórcy tego urządzenia. Jest to pojemnik ze spinaczem, który możesz umieścić na ogonie swojego zwierzaka. Gdy nadejdzie ten moment, cała zawartość po prostu znajdzie się w woreczku. Proste, ale skuteczne. Jedyne, co potrafi ten zabawkowy ptak, to pilnowanie własnego dzioba. Robi to jednak bardzo skutecznie, bo nawet trzęsienie ziemi nie jest w stanie tego zmienić. Niektórzy użytkownicy w recenzjach narzekają, że zakupione przez nich ptaki mają rozmazane twarze. Jednak bardzo szybko da się to naprawić za pomocą zwykłego markera lub lakieru do paznokci. Pomimo tego, że nowoczesne technologie atakują nas z każdej możliwej strony, niektórzy dalej myślą, że bezprzewodowe ładowanie telefonu to czarna magia. Jeśli chcesz utwierdzić takie osoby w tym przekonaniu, pomoże Ci ten magiczny krąg, który podczas ładowania zaczyna stopniowo świecić. Wyświetla on nietypowe wzory geometryczne, dlatego zaleca się trzymać go z dala od starszych osób, które mogłyby się przerazić.
Idealna zabawka dla osób, które mają problem z samodzielnym podejmowaniem najprostszych decyzji. To magiczne wahadełko jest odpowiednikiem słynnej kuli z filmu Ale jazda i pomaga zwalczyć trudności podczas podejmowania decyzji. Aby uzyskać odpowiedź na nurtujące nas pytanie, wystarczy poruszyć wahadełkiem. Po kilku obrotach zatrzyma się i nieomylnie wskaże nam rozwiązanie. Ten sprytny sztuczny kamień, w odróżnieniu od swoich prawdziwych odpowiedników, potrafi schować w swoim wnętrzu cenne przedmioty. Najlepiej włożyć do środka klucze do domu, a gadżet umieścić na jakiejś stercie kamieni. Możesz pomyśleć, że przecież na ulicy jest mnóstwo kamieni i nie musisz zamawiać go aż z Chin. Producenci wydrążyli jednak dziurę, aby wyręczyć cię z tej czynności. Pamiętaj, żeby czasem nie ustawić kamienia na środku pustego parkingu. Wtedy na pewno ktoś się nim zainteresuje. Niezwykle oryginalny sprzęt do wyrywania włosów wraz z cebulkami. Wydaje się, że takie urządzenie nie jest w stanie pomóc z problemem nadmiernego owłosienia, jednak wbrew pozorom jest bardzo skuteczne. Mechanizm opierający się na kilku niciach po przesunięciu po skórze usuwa z niej wszelkie włoski, a dodatkowo dzieje się to błyskawicznie. W przeciwieństwie do poprzednich produktów, które, umówmy się, były całkiem bezużyteczne, to narzędzie jest przydatne dla kobiet, które chcą oszczędzić na fryzjerze. Dzięki niemu możesz równo, jak od linijki, przyciąć swoją grzywkę. Spokojnie, nie musisz posiadać specjalnej wiedzy, wystarczy, że zaczepisz swoje włosy o gadżet, a następnie wyrównasz poziom i na końcu użyjesz nożyczek. Twoja grzywka nigdy nie była tak równo przycięta. Klasyczne układanie domina to przeżytek. Teraz nastała nowa era. Po co tracić czas na układanie każdego klocka z osobna, skoro może to za nas zrobić ten pociąg i to w znacznie krótszym czasie. Wystarczy, że napełnisz jego wagony. Podczas poruszania się lokomotywy domino ustawiane jest co jakiś czas, dzięki czemu zachowane są równe odległości między kolejnymi kostkami. Po co ci silnik w łodzi, skoro możesz go zastąpić zwykłym balonem? Nie uwierzysz? Tylko popatrz, jak ten drewniany statek płynie z zawrotną prędkością dzięki paliwu ze specjalnego kanału powietrznego. Pojazdy pokryte są woskiem, a nadmuchać je można przez rurę wydechową. Im więcej powietrza, tym lepiej. Uważaj, bo w przypadku nadmiernego napompowania balon może cię zaatakować. Kto z nas nigdy nie grał w piłkę nożną palcami u rąk? Teraz jest to jeszcze prostsze dzięki temu niezwykłemu zestawowi. Zawiera on dwie pary butów, bramkę oraz piłkę. Nie musisz nawet wstawać z łóżka, by oddać się przyjemności podczas uprawiania twojego ulubionego sportu. Co ciekawe, w recenzjach najlepsze opinie wystawiają Brazylijczycy, Hiszpanie oraz Włosi. To już niestety koniec. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, jeśli film był choć trochę interesujący. Aby wziąć udział w konkursie, o którym mówiłem na wstępie, wystarczy Zasubskrybować kanał i zostawić komentarz pod tym filmem. Wyniki zostaną ogłoszone w zakładce Społeczność kanału, w związku z czym zapraszamy do jej śledzenia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.